Siemaneczko, miło mi was jest powitać w pierwszym odcinku z kwadratowej masakry, ale zaraz, czemu tak wyglądam? Czemu jestem taki wyposażony całkiem nieźle i czemu właściwie mam tutaj zbudowany taki cudowny domek? Zwycięzca kategorii najładniejszy domek na kwadratowej masakrze. Zobaczcie, czyż to nie jest najwspanialszy klocek, jaki widzieliście na świecie? No, może poza kreacjami Jasia, które są gdzieś mniej więcej tam, nie mam pojęcia, co tam się dzieje. Ale tak, ja również jestem na kwadratowej masakrze i zbudowałem sobie już całkiem niezły, kompaktowy domek. Zobaczcie, dom Sheo nie przyjmuje jałmużny, tak, bo nie jestem biedny, nie myślę sobie, że jestem biedny, mam mnóstwo, jestem bogaty po prostu, zobaczcie. No, mnóstwo bogatych rzeczy, złoto proszę, jakaś redstone, no, można być bogatym, proszę, tutaj jakieś inne baje, drewno, jestem ewidentnie bogaty, więc zamknijmy już te spekulacje, <laughs> jestem ewidentnie bogaty, ale zapytacie pewnie, co Maciek wymyśliłeś, ponieważ mówiłem, że za bardzo nie robię na razie serii z kwadratowej masakry, dlatego, że nie mogę za bardzo nic wymyślić ciekawego, żeby tutaj, wiecie, ponagrywać. No więc myślałem, myślałem dzisiaj pod prysznicem i w końcu wymyśliłem, co mogę nagrać, mianowicie zrobimy sobie, zobaczcie w ogóle jaki fajny patent, zaraz w ogóle pokażę patenty tego domku wszystkie. Wymyśliłem sobie, że zrobię serię, w której wy będziecie dawali mi konkretne wyzwania na każdy odcinek i będziecie je pisać w komentarzach oraz, wiecie, wyznaczać mi dokładnie to, co będę robił w kolejnych odcinkach, w sensie chodzi mi tutaj bardziej o jedno konkretne wyzwanie. Dzisiejsze wyzwanie, dzisiejszy odcinek, jak pewnie już znacie po tytule, to jest Minecraft bez craftingu, ale tak, no ja już mam trochę rzeczy, więc właściwie jak ma działać bez craftingu, jeżeli ja mam mnóstwo rzeczy? No więc na szczęście mamy tutaj taki oto generator kobla, który składa się również z znanego nam materiału, znanej nam lawy, do której właśnie teraz wpierdzielę absolutnie każdy możliwy materiał, łącznie z craftingiem, w sensie każde możliwe narzędzie, które skraftowałem i dzięki temu będziemy na poziomie 0 i będziemy musieli ubiegać się po, wiecie, po jakieś tam przedmioty od innych użytkowników, znaczy innych graczy tej masakry. Więc zobaczymy, może będzie śmiesznie, może nam pozwoli na jakieś ciekawe interakcje. Zobaczymy, ja jeszcze nie wiem, jestem mega ciekawy, jak to będzie właśnie robić tego typu challenge bez craftingu na multiplayerze. I to jest challenge na ten odcinek. W kolejnym odcinku może być on całkowicie inny, to wszystko zależy od was. Piszcie w komentarzach swoje pomysły oraz zagłosujcie w ankiecie, z kim miałbym nagrać właśnie kolejny odcinek z tej serii, ponieważ chciałbym brać osoby z Ferajny właśnie, ja tam wam dam parę osób z Ferajny, które znam i z którymi chętnie bym nagrał. W ogóle na serwerze teraz jest tylko Purpose i to jest strasznie rzadka rzecz. Dobra, wywalamy te wszystkie rzeczy. Strasznie, tak, łącznie z diamentowym kilofem. Dokładnie tak, patrzcie na to. <laughs> Dokładnie tak. Tak smutna chwila również musiała nastać. Crafting, miecz, absolutnie wszystko wypierdzielamy. Wiem, że wszyscy będą mnie teraz mieli na tym serwerze za szaleńca, jeżeli ktoś zobaczy ten odcinek, ale spokojnie, jestem względnie normalny, po prostu pozbywam się wszystkich skraftowanych rzeczy. Patrzcie, łódki, wiaderka, absolutnie wszystkie te narzędzia, które jestem w stanie wykorzystać, na pewno wypierdzielam prosto do lawencji, żeby nie było tutaj przypału. Patrzcie, wiaderko nam się na pewno przyda do wielu rzeczy, jakie łódka, armory i tak dalej. To akurat zdobyłem z tego, co pamiętam, w jakimś dungeonie, więc to mogę sobie zostawić. Ale wiecie, nie możemy craftować jedzenia, więc autentycznie moja farma, która jest tutaj na górze, w ogóle oprowadzę was po domku, zobaczcie, tutaj mam taką farmę maluteńką, gdzie jest oddzielony, patrzcie, płytką naciskową kawałek wody, żeby to mogło się rozrastać. I tutaj rośnie nam parę takich, wiecie, Ile to jest? 6, 7 dokładnie fragmentów, tak? 3, 4, 5, 6, 7, dokładnie 7 fragmentów tego zboża, więc nie zawsze mi nawet tyle wypada. Zobaczcie, teraz wypadło 6, ale już i tak nie jestem w stanie tego skraftować, więc będę musiał kogoś poprosić. Tutaj na zewnątrz też w przyszłości prawdopodobnie zrobię faremki, o tutaj dokładnie. I to jest taki mega kompaktowy, malutki domek. Wygląda fajnie, zobaczcie, ja go znalazłem gdzieś na internecie u jakiegoś youtubera, więc go właściwie przebudowałem jeden do jeden, był poradnik tego wszystkiego. Bo chciałem właśnie, żeby to wyglądało tak, wiecie, minimalistycznie i dookoła będziemy sobie też takie minimalistyczne rzeczy. I naszym pierwszym celem w Minecrafcie bez craftowania jest farma. I w jaki sposób zrobimy farmę? Tam są całkiem fajne farmy u Jasia i zaraz do tego przejdziemy. Jakim cudem mamy zrobić... Boże, one idą tam w nieskończoność. W jakim cudem mamy zrobić farmę, jeżeli mamy na przykład tej oraczki? Nie wiem, jak ona się nazywa po polsku. Będę ją nazywał oraczka. Wiem, możecie mieć za imbecyla, nieważne. Nie mamy nasion, znaczy nasiona mamy, w sumie nasion trochę mamy, a możemy na szczęście niszczyć, to zaraz wpadnę do tej lawy, jestem przekonany. Może fajnie było ją jednak zasklepić, żeby tutaj... No to niezłe zasklepienie. Oczywiście nie mając kilofa, nie jestem w stanie nic z tym zrobić, <laughs> więc zostawiamy to tak jak jest. No, więc będziemy musieli zdobyć parę rzeczy. Nie możemy craftować nic, nie możemy nawet zdobywać tego okna, więc musimy wszystkie rzeczy, które chcemy wykorzystywać, zdobywać. Tutaj ktoś coś postawił, ktoś tu chciał coś zbudować, więc nie wiem, czy ktoś tu przypadkiem nie będzie chciał budować jakichś rzeczy, bo jeszcze niedawno jak tutaj byłem, to był taki fajny lasek brzozowy, nie wiem, co ktoś z tym zrobił. Tutaj z tego co pamiętam była SKKF, więc pójdziemy do domu SKKF-a na sam początek, żeby zobaczyć, czy coś się w tym jego starych ruinach nie zachowało, czy nie ma tu, wiecie, jakichś takich starych itemków, które ja mógłbym wykorzystać. Robi się noc, więc zaraz będzie nieprzyjemnie. Po prostu będziemy zaraz skończyć jakieś pochodnie jeszcze. No u SKKF ewidentnie nic nie zostało. Został tylko ten crafting, którego i tak nie możemy wykorzystać. I tutaj kawałek farmy. Okej, to może te farmy wykorzystamy, chociaż nie za bardzo nam to jest w sumie przydatne, jeżeli będziemy sadzili... O, melony jak posadzimy, to będzie nam to przydatne. Dobra, więc posadzimy sobie tutaj u niego melona. Może coś tu wyrośnie, zobaczymy, kto wie. Polecimy sobie w takim razie kawałek dalej. U SKKF ewidentnie nic nie ma. Polecimy sobie do Jasia. Być może Jaś będzie miał oraczkę, bo on ma chyba największą plantację z wszystkich tutaj okolicznych. Więc płyniemy. Mega fajne jest to, że w Minecrafcie teraz da się pływać w ogóle. Więc sporo się zmieniło, ale zawsze jest co robić w tym Minecrafcie. I jak widzicie, Kwadratowa Masakra odżyła, jest mnóstwo osób, które tutaj grają. To jest moja osobiście chyba trzecia edycja, na której gram, lub nie, trzecia chyba, albo czwarta. Ja byłem zaproszony na pierwszą edycję, na której w sumie za bardzo mi się nie chciało grać, dlatego że ja ciężko nie odnajduję się zazwyczaj w graniu na takich serwerach, dlatego też rzadko jestem na ferajnie i tak dalej, ale byłem na pierwszej edycji Masakry przez dosłownie parę minut, bo udało mi się zbudować tylko taką norkę i potem już nigdy się nie pojawiłem. I byłem na tej takiej zmodowanej survivalowej wersji, która była po zamkach. Nie wiem, która to była, szósta czy siódma, już nie pamiętam. Tutaj jest taka posiadłość Jaśka i ja tu u Jaśka już wielokrotnie byłem, bo u Jaśka, z Jaśkiem mamy bardzo dobry kontakt na serwerze, Jasiek ma taką wyspę miłości, ja tutaj czasami bywam, więc wydaje mi się, że Jasiek jakoś bardzo się nie obrazi, chyba że zbije te święte marchewki, to tych świętych marchewek może nie będę zbijał, ale jeżeli znajdę jakieś zwyczajne marchewki i zbiję, to myślę, że Jasiek jakoś bardzo się o to nie będzie obrażał. To będziemy też w stanie posadzić, więc farma tego myślę, że będzie całkiem spoko. Wypadło mi coś z tego? Tak, wypadło. I tutaj jeszcze tego trochę poleciało chyba, nie, jednak nie. Kaktusy to również jest farma, którą będziemy w stanie, myślę, że na spokojnie sobie zrobić, jeżeli tylko zdobędziemy. O, widzę, że coś słyszę już jakieś poryki potworów, Więc zaraz do nas próbowali zabić, ale dobra, mamy kaktusa, mamy tego. O, jeszcze zbugowałem się na łódce. Na razie nie będę kradł. Uznajmy, że nie będę kradł na razie w tej naszej pięknej, wspaniałej przygodzie. O, tu jest w ogóle to jest fajna rzecz, żeby zdobyć tą glinę i ją przepalić, bo przepalać możemy, nie możemy craftować, ale możemy przepalać. Nie wiem, co Jaś planuje, ale zbiera całkiem sporo zasobów, więc być może będzie chciał właśnie odwalać jakąś niezłą kaszanę w postaci, nie wiem, organizowania jakiejś wojny. To jest serduszko chyba zrobione z tego, tak? To jest serduszko oczywiście, dobra. Jaś prowadzi jakieś ścieżki z dirta w nieskończoność. Dobra, zostawimy go tu. Ale wiecie, czego potrzebuję? Oraczki, więc dobra, podkradnę mu tą oraczkę. Nie piszcie mu nigdzie, że coś jest nie tak, wiecie, o co chodzi. I przydałoby mi się też wiadro. Podpierdzielę mu też wiadro. Dobra, okradłem Jaśka! <laughs> Pierwszy odcinek już kogoś okradłem. Ale jak mam grać, jeżeli nie ma nikogo poza Purposem? O właśnie, chyba że Purpos da mi tom. Da mi wiaderko. Purpos, przyjacielu, gdzie jesteś? Zacznijmy miło, żeby, wiecie, myślał, że jestem jego najlepszym przyjacielem. W domku swym. Okej, przyjacielu, gdzież jest twój domek? Z Purposem akurat się znamy, bo zdarzyło nam się gdzieś tam nagrać, więc to nie jest tak. 100 minus 100, dobra, podał nam kordy, okej. O, tam jest minus 100, dobra, w tamtą stronę będzie minus 100. Czyli on jest gdzieś na krawędzi wyspy, z tego co pamiętam. Możliwe, że to jest nawet jego domek. Tak, to jest dokładnie ten domek, zobaczcie. Tutaj są jakieś mnóstwo jakichś różnych farm, zbudował 100 minus 100, dokładnie to jest jego... <laughs> Jak chatka Hagrida trochę wygląda ten domek, ale jest zdecydowanie lepszy niż mój minimalistyczny domek, jeżeli chodzi o walory wizualne. O, jest Purpos, dobra. O, witam, witam, Purpos już się nam kłaniał, cześć. Potrzeba mi oraczki. Może być z drewna i wiaderka. Błagam. <laughs> Okej, jeżeli to nie jest proszenie o jałmużnę, to tak średnio mi to pykło. Purpos na razie nie wie, o co chodzi. O, tu Vertez mieszka też z Purposem. O, ale oni mają hacjendę wypierdzieloną. Dobra, nie będę wchodził, żeby nie było, że coś tutaj... Tam ktoś buduje jakąś latarnię morską. Dobra, będziemy musieli się też niedługo jakoś rozbudować. W kolejnym odcinku jakoś nie będzie tego challenge'a z craftingiem. Chyba że zdecydujecie przedłużyć ten challenge z craftingiem, to też macie taką też opcję, więc piszcie w komentarzach. O, Purpos wraca, okej. Okej, co mi da? O mój Boże! O mój Boże! Dziękuję ci. Jesteś cudowny. Dam mu, nie wiem, trochę redstone'a i lapisu. Weź se. Pozdro. <laughs> Dobra, spierdzielam stąd. <laughs> Okej, wydaje mi się, że jemu się to bardziej przyda niż mi. On pewnie teraz ma taki mega wielki mindfuck. Czemu mamy redstone, ale nie mam oraczki ani tego, ani wiadra. Ale dobra, nie będziemy Purposa jakoś bardzo w to, wiecie, wprowadzać. Być może sobie zobaczę odcinek, jeżeli to widzisz, to cię pozdrawiam oczywiście, jako jedyny z rana, a czy rano, no jest 12 godzina, więc pewnie wszyscy Minecrafterzy są w szkołach i na studiach. Ja nie mam już studiów, bo skończyłem, jestem inżynierem, nie dzieliłem się z wami tym, ale jestem inżynierem, Purpos też z tego co się orientuję już jest po szkole, więc tylko my, ostatni wytrwali, więc dobra, jesteśmy w stanie zrobić farmę. Co prawda jest noc, która się, mam nadzieję, że zaraz kończy, bo widzę, że jakaś taka łuna księżycowa się kończy, więc za chwilę prawdopodobnie będziemy w stanie stworzyć naszą pierwszą farmę.
Home sweet home. Jak to mam zabić tego zombiaka, który się tutaj kręci? Na szczęście ktoś w ogóle dookoła tutaj wszystko oświetlił poza zrąbaniem drzew, więc nie respią się już tutaj tak chętnie creepery. Ja sobie wypiję, ktoś do mnie namiętnie napierdziela na Facebooku. Wybaczcie za to, ale problem to jest Julka, dlatego że jest na studiach i to są, wiecie, pierwsze chwile na studiach, a my spróbujemy zaciupkać tego kolegę, który nam się tutaj kręci. Powinno nam się to bez większego problemu udać. No okej, może byś już zdechnąć? Fajnie. Dobra, w międzyczasie na serwerze pojawił się nowy gracz Aspyrek, a my w tym czasie zamierzamy właśnie zacząć już robić tą farmę, więc przydałby nam się na pewno piasek do kaktusów, chyba że kaktusy postawię przy wybrzeżu, kto wie. Wodę już mamy, więc zaraz będziemy mogli jakieś takie podstawowe poletko sobie zrobić i posadzić marchewki i buraki, bo nam się na pewno przydadzą, jeżeli chodzi o jedzenie, dlatego że przypominam, że nie możemy craftować, więc nie zrobimy chleba. Okej, tutaj zrobimy sobie gdzieś to, na razie takie zwykłe poletko sobie zrobimy, nieogrodzone, wiecie, bez przesady. I z tego co pamiętam w Minecrafcie było tak, że na 4 kratki odległości się ta woda zapładnia, wiecie, tak w wodzie. Co ja gadam? Woda się zapładnia w wodzie? Pole się zapładnia w wodzie, nieważne, więc możemy sobie zrobić w ten sposób dokładnie jakieś coś takiego. Nie wiem, czy to już będzie sięgać, chyba to już nie, ale dobra, myślę, że coś takiego będzie jak najbardziej okej. Zaraz zobaczymy, czy to się zapłodni ta woda. No, ale mamy pole w kształcie takiej dziwnej, podejrzanej gwiazdy. Niech będzie, dla mnie bomba. No i na tym polu właśnie posadzimy sobie absolutnie wszystko, co na razie mamy, dlatego że nie mamy tego za wiele, więc ziemniaki i te będą sobie tutaj rosły. Dookoła sobie w ogóle postawimy jeszcze te oto pochodnie. Dobra, więc w sumie z gościa, który autentycznie miał to trochę kasy, bo miałem diamentowe rzeczy i tak dalej, dopóki mnie nie zabił dealerek, bo wcześniej zabił mnie dealerek i straciłem połowę moich diamentów, które miałem, jak grałem. To stałem się totalnym biedakiem, który błaga o <laughs> materiały i narzędzia. Dobra, zwrócimy jeszcze to Purposowi. Spokojnie, Purpos, odzyskasz to, co straciłeś. A my jeszcze w międzyczasie posadzimy sobie melony, dlatego że melony są całkiem fajne. Posadzimy sobie tutaj na krawędzi, bo one nie wymagają chyba zaoranej ziemi, żeby wyrastały na niej ich owoce, więc sobie to postawimy w ten sposób. Jeszcze mamy dynię. Dynie nam się absolutnie do niczego nie przydadzą, bo ich się nie da jeść, ale da się z nich chyba robić ciasto. Więc posadzimy sobie może te dynie też gdzieś tutaj na krawędzi, o i tutaj, niech sobie rosną elegancko. A w międzyczasie miejmy nadzieję, że te nasze rzeczy się zrobią i będziemy mieli wreszcie jakieś jedzenie. No właśnie, bo kończy nam się pasek głodu, a uznajmy, że to jest taki wyznacznik wykonania tego naszego challenge'u. Więc zobaczymy, czy gdzieś tutaj w skrzyniach jeszcze jest bone meal. Jest! Dobra, mamy bone meal, będziemy w stanie to wzrosnąć na szybciora i to nawet aż 15 sztuk. Dobra, na luziczku w takim razie. Patrzcie, spróbujemy to wzrosnąć jak najszybciej. O, na przykład melony. Melony będą fajne, jak wzrośniemy, więc melona sobie pociśniemy. Melon jest wzrośnięty. Ziemniaki może nie, marchewki byłyby lepsze, gdybyśmy wzrośli, bo marchewki... O kurczę, aż 3 zmarnowałem na to, bo marchewki, wiecie, można je zjadać od razu surowe, a z ziemniakami to jest zabawy więcej. O, myk, elegancko, patrzcie, jak dużo tego wzrosłem, może być. Dobra, jeszcze wykorzystamy na resztę marchewek, o tak, dobra, dwie marchewki się z tego jeszcze urodziły. Nie wiem, czy zapełnimy pasek głodu, zapełnimy, bo one dają 1,5 serduszka, to jest mnóstwo. Dobra, to elegancko, patrzcie, udało nam się wykonać ten challenge. Mamy 15 w ogóle level, który udało mi się zdobyć gdzieś tam na kopalniach ostatnio. Nasz domek już się powoli rozrasta, postaram się do kolejnego odcinka, wiecie, ogarnąć sobie tą To poletko, żeby było takie, wiecie, bardziej ogarnięte, minimalistyczne, takie jak właśnie to. I przypuszczalnie już niedługo, już w kolejnym odcinku będziemy mieli wszystkie farmy, więc jedzenia będziemy mieli w bród i będziemy mogli robić każdy kolejny challenge, który zaproponujecie. Możecie brać challenge oczywiście z tych serii, które robię do tej pory, czyli Minecraft Ale lub Minecraft jak przejść Minecraft bez czegoś tam, czyli na przykład możemy nie używać kilofa, możemy nie używać topora, możemy nie używać broni, a iść na jakąś wyprawę taką agresywną czy coś. Wszystko jest w waszych rękach, piszcie komentarze, zostawiajcie lajki, jeżeli chcecie więcej kwadratowej masakry na tym kanale. Mi się wydaje, że to może być mega fajna seria i udowadnia ona, że warto oglądać Ferajnę właśnie u mnie. Poza tym już niedługo zaczniemy streamy, ja dzisiaj właśnie jadę do centrum handlowego kupić kamerkę, więc będziemy w stanie robić streamy. Internet na to pozwala, więc myślę, że będzie mega fajnie i zobaczymy się już całkiem niedługo, właśnie na nich wieczornych streamach gdzieś tam, jeżeli czas na to pozwoli, bo ja, wiecie, jeszcze robię taki wielki projekt, o którym wam nie mówiłem, to jest projekt własnej gry, kontynuując to, co robiliśmy kiedyś. I już niedługo pewnie będę wam pokazywał jakieś pierwsze, wiecie, takie znaczki na ten temat. Zobaczymy. Tymczasem ja już was żegnam, zobaczymy się w kolejnym odcinku już za 2 dni. Wybaczcie za tą wczorajszą przerwę, ale po prostu byłem całkowicie wyssany z pomysłów i potrzebowałem takiego jednego dnia do resetu, ale teraz już jesteśmy gotowi do walki i lecimy z każdymi kolejnymi odcinkami co 2 dni. Trzymajcie się i do zobaczenia!